Druga wojna światowa na wschodzie wciąż budzi wiele emocji. Wszyscy znamy zarys wielkich wydarzeń takich jak Bitwa Stalingradzka na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku i tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Wielką letnią kampanię na Łuku Kurskim w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Ale niewiele osób spoza kręgów historycznych kojarzy przejaw dowódczego geniuszu w postaci kampanii donieckiej, która zaistniała między tymi wielkimi wydarzeniami. Z grubsza znamy wszyscy przebieg bitwy w Stalingradzie. Początkowe sukcesy zmieniły się w walki uliczne, gdyż zbombardowane miasto ułatwiało obronę w ruinach. W drugiej połowie listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Armia Radziecka przechodzi pod Stalingradem do skrzydlającej kontrofensywy, atakując głównie sprzymierzone z Niemcami armię włoską i rumuńską, uznając je za słabsze ogniwo. W kilka dni zamyka się kocioł okrążenia wokół szóstej Armii Paulusa, a w dwa i pół miesiąca później następuje jej koniec. W kontekście okrążenia szóstej Armii pojawia się feldmarszałek Erich von Manstein, dowódca grupy Armii Don, którego zadaniem było przyjście z odsieczą oblężonym. Choć operacja nie powiodła się, to Manstein pokazał swój talent dowódczy, ale najlepsze wciąż było przed nim. W styczniu i lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zostały przełamane niemieckie linie obronne, co doprowadziło do wyzwolenia przez oddziały radzieckie miast Charków, Kursk, Białogród. Sukces odniesiony przez Armię Czerwoną spowodował nadmierne rozciągnięcie jednostek biorących udział w tej operacji. Rosjanie nie byli mistrzami blitzkriegu. W połowie lutego możliwości ofensywne Armii Czerwonej na południu zostały całkowicie wyczerpane. Poniosła ona duże straty w ludziach i utracie większości czołgów. Dla pozostałych brakowało paliwa i amunicji. Jeszcze gorzej było z amunicją do dział i moździerzy, co nie umożliwiło działania artylerii. Mimo tak trudnej sytuacji Stalin domagał się dalszych działań ofensywnych.
Widząc to, feldmarszałek Erich von Manstein rozpoczął kontrofensywę na Charków. Stan armii uzupełniono siedmioma dywizjami przerzuconymi spod Rostowa i zachodniej Europy oraz zrekonstruowanej drugim Korpusem Pancernym S S. Zdecydował się na ten manewr, mimo że siły niemieckie posiadały mniej ludzi niż oddziały Armii Czerwonej. Na tym etapie walk stosunek sił w ludziach wynosił jeden do pięciu na niekorzyść Niemców. Operacja odrzucenia Rosjan rozpoczęła się dwudziestego pierwszego lutego. Mimo ogromnej przewagi Rosjanie zostali oskrzydleni, a następnie otoczeni na południe od Charkowa. Pokonanie jednostek w tym rejonie umożliwiło Mansteinowi ponowienie ofensywy w kierunku na Charków. dwudziestego ósmego lutego dowództwo Armii Południe wydało rozkaz bezpośredniego ataku na miasto. Po ciężkich walkach ulicznych Charków został piętnastego marca zdobyty przez pierwszą Dywizję Pancerną S S. Trzy dni później Niemcy zdobyli Białograd. Od dwudziestego do dwudziestego piątego marca niemieckie wojska usiłowały jeszcze kontynuować działania ofensywne, ale uniemożliwiła im to odwilż. Rosjanie zostali pobici i odnieśli znaczne straty, ale przerwanie frontu na większą skalę i rewanż za Stalingrad nie doszedł do skutku. W wyniku niemieckiej kontrofensywy Rosjanie stracili ponad osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy. Niemiecka kampania doniecka była wielkim sukcesem dowódczym feldmarszałka Mansteina. Doprowadziła ona do powstania wybrzuszenia w radzieckich liniach obrony. Wybrzuszenie, które znamy, gdyż stało się ono zalążkiem bitwy na Łuku Kurskim. Bitwy stoczonej w ramach operacji Cytadela, która w jeszcze większym stopniu niż bitwa stalingradzka doprowadziła do upadku zdolności ofensywnej armii niemieckiej. Chciałbym Wam przedstawić jedną z moich ostatnich prac, Marder dwa.